Dzień dobry moi drodzy, z tej strony Ola, witam Was serdecznie na moim kanale. Kochani, dzisiaj chciałabym Was zabrać na spacer. Z racji tego, że tyle się dzieje w moim ogrodzie. Mamy prawdziwy wybuch kwiatów, roślin cebulowych. Niektóre odmiany już kończą swoje kwitnienie, natomiast na prowadzenie wychodzą późne odmiany tulipanów, późne odmiany narcyzów oraz szachownice perskie, którymi jestem w tym roku naprawdę absolutnie zauroczona i zafascynowana. I kwitnienie rozpoczęły drzewa w moim ogrodzie. W sumie nie tylko te z mojego ogrodu, ale także z zapożyczonego krajobrazu, ponieważ kwitnienie rozpoczęły okoliczne czeremchy. Codziennie wieczorem dają tutaj taką ucztę <laughs> dla wszystkich zmysłów, ponieważ ich zapach unosi się w powietrzu, taki słodki, miodowy, odurzający. Jest to coś naprawdę obłędnego. Także dzisiaj zapraszam Was serdecznie na spacer. I moi kochani, z racji tego, że już jestem przy tej rabacie, to pozwólcie, że od niej rozpocznę nasz spacer. Kwitną w tym momencie koło mnie jedne z moich ulubionych tulipanów. Są w odmianie Purple Dream i tą już odmianę Wam nie jeden raz, niejednokrotnie Wam polecałam, ponieważ naprawdę warto je wprowadzić do swojego ogrodu, ponieważ jak widzicie tutaj te pierwsze, największe kępy wprowadziłam 5 lat temu i one bez żadnego dosadzania, bez żadnego wykopywania, przesuszania cebulek i ponownego sadzenia przepięknie kwitną w tym samym miejscu od kilku lat. Także jest to jeden z takich tulipanów podobnych na przykład do tych z grupy Van Eyck, do tych tulipanów Darwina, które mogą kwitnąć i rosnąć na jednym stanowisku przez wiele, wiele lat i co roku możemy się spodziewać pięknego kwitnienia. To są tulipany liliokształtne, osadzone tak naprawdę na przepięknej, długiej, smukłej łodyżce. Fajnie się wybijają spośród bylin, są naprawdę dosyć wysokie w porównaniu do innych odmian, jakie ja mam w swoim ogrodzie. Tutaj do towarzystwa posadziłam w zeszłym roku lunarię, czyli tak zwane judaszowe srebrniki. Jest to roślina dwuletnia, podobnie kwitnie do wieczornika damskiego, ale moje wieczorniki damskie dopiero są w pąkach. Myślę, że dopiero za tydzień lub za dwa rozpoczną swoje kwitnienie. Natomiast lunaria w tym momencie idealnie tak naprawdę się zgrała tym kwitnieniem z tymi tulipanami. Dodatkowo jest to roślina, która później po zasuszeniu tworzy takie ozdobne, wspomniane wcześniej judaszowe srebrniki, więc ona będzie tutaj ozdobą jeszcze aż tak naprawdę do jesieni. Koło mnie kwitnie też taki paseczek trochę skromny <laughs> narcyzów, które również posadziłam 4 lata temu i one najładniej kwitły mi właśnie na drugi rok od posadzenia, czyli jesienią posadziłam cebulki i wiosną na drugi rok naprawdę był tutaj szał kwitnienia. Przez dwa kolejne lata one W ogóle nie wytworzyły żadnych pąków. Wytworzyły jedynie same zielone szczypiorki. Dopiero w zeszłym roku wzięłam się w garść i wzięłam te cebulki w garść. Wykopałam je jeszcze raz, posadziłam je w kompoście. Dodałam tutaj i obornika, i resztki moich nawozów, jakie zostały mi w garażu. I teraz mogę podziwiać kwiaty. Widzę tutaj, że są jeszcze kolejne pąki gotowe do kwitnienia. Także wydaje mi się, że takim kluczem do sukcesu w uprawie narcyzów, jeżeli chcemy co roku spodziewać się po prostu obfitego kwitnienia i żeby te kępy w ogóle się faktycznie namnażały, przyrastały, po pierwsze jest dobra gleba, czyli musimy sadząc już te cebulki przygotować to sobie podłoże, a ja tutaj wcześniej przecież tego nie zrobiłam. No i podkarmianie. Jeżeli widzimy, że faktycznie cebulki, że jeżeli już te nasze narcyzy słabiej nam kwitną, to warto je wspomóc, warto dokarmić te cebulki, tak żeby one się zregenerowały do następnego roku. Wtedy możemy po prostu podziwiać ich kwiaty. Ale prawdziwą ozdobą tej rabaty są tak naprawdę tutaj moje trzy strażniczki, moje trzy wiśnie kuliste, które idealnie zgrywają się tym terminem kwitnienia wraz z czeremchami z zaogrodzenia, tutaj z tego okolicznego lasku. Czy wybrałabym ponownie te same drzewa tutaj na to miejsce? Powiem Wam, że zastanawiałam się dzisiaj nad tym, dlatego że coraz częściej widzę problem z zamieraniem tych wiśni. Najczęściej sadzi się je po prostu w szpalerze, więc w momencie, kiedy któraś z tych wiśni po prostu nam obumrze, nie wybudzi się na wiosnę, no jest to trochę kłopotliwe, bo nie jesteśmy w stanie podmienić tej wiśni na egzemplarz podobnej wielkości. Zazwyczaj niestety musimy się posiłkować znacznie mniejszymi egzemplarzami. Na pewno kierowałam się tutaj nie tylko tym faktem, że one kwitną, ale też tym, że one naturalnie przybierają taki kształt tutaj tej kulistej korony i my nie musimy ich corocznie przycinać. Na pewno posadziłabym je w większym rozstawie. Wydaje mi się, że te 2 metry pomiędzy nimi to jest zdecydowanie za mała odległość. Ja się wtedy sugerowałam po prostu podpowiedziami pani ze sklepu ogrodniczego. Jednak na ten moment, jak gdybym mogła, wyjęłabym tą środkową wiśnię i posadziła ją zdecydowanie dalej. I tutaj tak naprawdę nie martwiłby mnie fakt, że te korony by się ze sobą złączyły i że po jakimś czasie w przyszłości nie byłoby już widocznych po prostu takich trzech kulek, tylko po prostu taką większą wiśniową masę. Bałabym się po prostu o to, że będzie się tutaj zmniejszał przewiew, że po prostu w miarę zagęszczania się tych koron i dodatkowo łączenia na wysokości nie będą tak dobrze przewietrzone, no i oczywiście tutaj może jest po prostu ryzyko, większe prawdopodobieństwo, że wejdzie właśnie ta choroba grzybowa i że wejdzie to zamieranie. Także Jeżeli chcecie je wprowadzić do swojego ogrodu, to zwróćcie uwagę na te po prostu aspekty, o których teraz wspomniałam. Jednak muszę Wam przyznać, że bardzo je lubię, bardzo lubię to, że nie muszę ich właśnie przycinać, że one same rosną w te kulki. Miejmy nadzieję, że nic się z nimi złego nie będzie działo, bo zachwyca mnie po prostu corocznie to ich kwitnienie, właśnie zgrywające się z tą czeremchą. To jest dla mnie najpiękniejszy widok w kwietniu bądź też w maju, po prostu na wiosnę. Bardzo chciałam Wam w dzisiejszym odcinku pokazać moją kwitnącą świdośliwę, ale jak widzicie, ona już tych kwiatów nie ma, zdążyła wypuścić listki. Mam wrażenie, że naprawdę w tym roku to jej kwitnienie było bardzo, bardzo krótkie. Nie trafiła dobrze z tym terminem kwitnienia, ponieważ było u nas 26 stopni ciepła, potem przyszły takie mocne ulewy, mocne opady deszczu, mocne podmuchy wiatru i mam wrażenie, że ledwo co rozwinęła te kwiaty, to jej wszystkie płatki momentalnie opadły. Na szczęście jest to drzewo, które po tym kwitnieniu w krótkim odstępie czasu wypuszcza liście, więc jest już ozdobne. Dodatkowo sama ta forma wielopienna robi tutaj taki przepiękny szkielet. Co prawda tą formę <laughs> psują delikatnie usychające świerki, ale dzięki temu, że posadziłam tutaj seslerię jesienną, która bardzo szybko wypuszcza źdźbła i wypełniają tą rabatę, wypełniają tą przestrzeń tutaj wszystkie rośliny cebulowe swoimi listkami. Wydaje mi się, że nadal jest ładnie, świeżo i zielono i naprawdę, jeżeli chodzi o świdośliwę, to jestem z niej bardzo zadowolona i jak wiecie, już mam w planach kolejną rabatę, na której koniecznie musi się znaleźć też ona. Także bardzo Wam ją polecam, bo też przebarwia się na jesień. No i oczywiście karmi potem wszystkie ptaki okoliczne. Ja niestety nie mogę się dorwać do tych owoców, są po prostu zbyt smaczne. I z racji tego, że już w moim ogrodzie mam odmianę narcyzów Talia, która rośnie przy brunerze, pod tym moim metalowym łukiem, pod tym metalowym tunelem, postanowiłam powtórzyć tutaj też ten sam zabieg, czyli po prostu posadzić wzdłuż ścieżki narcyz Talia po jednej i po drugiej stronie. Jestem z tych narcyzów bardzo zadowolona. Mam nadzieję, że teraz, jeżeli podkarmię dodatkowo te cebulki, one również w przyszłym roku przepięknie powtórzą kwitnienie, bo jest to jednak taki narcyz bardzo elegancki. Dodatkowo na jednej łodyżce ma kilka kwiatów i zazwyczaj inne odmiany narcyzów najpierw są w takim kolorze żółto-maślanym i dopiero potem bieleją, natomiast narcyz Talia od razu rozkwitając jest śnieżno-biały, więc niezwykle taki eteryczny, niezwykle elegancki, cudowny i wydaje mi się, że naprawdę jest to jedna z takich fajniejszych odmian. I widzę też, że na tej części ogrodu bardzo ładnie wysiały się niezapominajki, bardzo ładnie wysiały się też orliki, więc dzięki temu nie tylko mam darmowe dodatkowe rośliny, ale mogę się cieszyć oczywiście większą ilością kwiatów.
Niezapominajka niestety przy tym jej przekwitaniu, przy tym zawiązywaniu nasion troszeczkę mało atrakcyjnie wygląda na rabatach, bo bardzo żółknie, ale warto naprawdę zostawić chociaż jedną kępkę do tego zawiązania nasion, rozsypać je po rabacie. Dzięki temu tworzy nam się takie fajne wypełnienie, taka niebieska chmurka. Bardzo dobrze to wygląda z narcyzami, bardzo to wygląda też z wielosiłem, czyli z moją ulubioną byliną. Wielosił właśnie rozpoczął kwitnienie, z czego jestem niesamowicie zadowolona, niesamowicie wdzięczna, dlatego że już w swoim ogrodzie troszeczkę go porozmnażałam. Oczywiście największą ilość kwiatów mają te starsze kępy, te, które rozmnażałam w tym roku, też wypuściły kwiatostany, więc on bardzo dobrze znosi to dzielenie, nie trzeba się go bać, ale oczywiście na taki efekt chmurki muszę poczekać do przyszłego roku, ale przepięknie tutaj wygląda. Mam tutaj posadzone czosnki ozdobne, które dopiero tak naprawdę są w pąkach, dopiero produkują te swoje główki i dzięki temu, że jest tutaj wielosił, dzięki temu, że jest brunera, jest kolor na tej rabacie, jest się czym zachwycać, no i oczywiście są też zadowolone z tego zapylacze. Tutaj muszę uważać, żeby niczego nie podeptać na tej rabacie, bo widzę, że powysiewało się dużo maków i innych bylin. Kolejne kwitnące drzewo w moim ogrodzie to jabłonka rajska. Mam tak naprawdę 3 sztuki. Mam odmianę o takich właśnie delikatnie różowych, białych kwiatach. Jest to odmiana Golden Hornet i mam też w swoim ogrodzie odmianę o różowych kwiatach. Jest to już jabłonka Ola. Jabłonie zachwycają nas nie tylko teraz w okresie kwitnienia, ale później w trakcie lata i w trakcie jesieni oraz zimy na takich nagich, gołych gałązkach są ozdobne, drobne jabłuszka. Także jabłonki te naprawdę są ozdobne przez długi, długi czas. No i oczywiście cieszą też ptaki, bo musicie wiedzieć, że te owoce, te ich jabłuszka są wielkim przysmakiem kosów, ale wydaje mi się, że to był chyba taki wielki gang jemiołuszek, który nas odwiedził, bo naprawdę te ptaki przyleciały chmarą i w ciągu kilku godzin ogołociły całe jabłonki, także warto je sadzić. Wydaje mi się, że one się powinny nadawać do takich mniejszych ogrodów, bo docelowo osiągają 5-6 metrów wysokości. Oczywiście w tych sprzyjających warunkach pewnie zdecydowanie więcej, ale istnieją też formy takie szczepione, są też jabłonie rajskie kolumnowe oraz takie w formie płaczącej. Także każdy znajdzie coś tutaj dla siebie. Możemy też wybierać nie tylko odmienne kolory kwiatów, ale też odmienne kolory jabłuszek, ponieważ wspomniana przeze mnie Golden Hornet ma żółte jabłuszka, natomiast jabłonka Ola ma te już jabłuszka czerwone. Są też jabłonie rajskie o purpurowych liściach, także naprawdę jest mnogość odmian i każdy powinien znaleźć coś dla siebie. Przeniosłam się jeszcze szybko tutaj do tego mojego warzywniczka. Przy moim zielonym płotku, przy tym szałwiowym płotku skończyły już kwitnąć narcyzy w odmianie Replit. Teraz kwitną tulipany w odmianie Purissima. Są to tulipany, które ja posadziłam jesienią.
Dlatego one troszeczkę później w tym roku kwitną. Natomiast musicie wiedzieć, że akurat odmiana Purissima jest tą odmianą wczesną. Te, które rosną w moim ogrodzie już od kilku lat, dawno skończyły kwitnienie. Natomiast teraz na ich miejsce będą właśnie wychodziły i rozkwitały główki tulipanów Purple Dream, tych liliokształtnych, które pokazywałam Wam na samym początku. Chciałam po prostu, żeby było jakieś takie powtórzenie. Te dwa miejsca znajdują się blisko siebie, więc chciałam po prostu mieć większą ilość tych samych tulipanów, żeby było milej dla oka, żeby nie wprowadzić zbyt dużo innych odmian. Natomiast to, co teraz zachwyca mnie najbardziej, to chyba te szachownice perskie. Wprowadziłam je do swojego ogrodu pierwszy raz, tak samo jak i szachownice te cesarskie, te korony cesarskie. Jestem nimi absolutnie zakochana. W tym roku jestem nimi tak zafascynowana, że nie mogę przestać ich podziwiać. W ogóle codziennie wychodzę z miarką i je mierzę. Naprawdę są absolutnie przepiękne. Ja akurat mam odmianę o kwiatach czarnych, natomiast wiem, że są też takie dzwonki białe. Ich liście naprawdę są takie srebrzyste. Mam wrażenie, że idealnie wręcz pasują do tego płotka, do tego koloru. Natomiast wydaje mi się, że tak jak mi podpowiadaliście, wprowadzę jesienią cebulki tych szachownic na moją różankę. Z racji tego, że teraz oprócz wielosiłów i brunery nic tam nie kwitnie, te czosnki dopiero się zbierają do kwitnienia, to te szachownice czarowałyby tymi swoimi uroczymi dzwonkami. No i dodatkowo przemawia jeszcze jeden fakt. Te ich cebulki, jak i w ogóle kwiaty naprawdę mają charakterystyczny zapach. I pisaliście mi, jak i dużo w ogóle czytałam na ten temat, że faktycznie one odstraszają nie tylko nornice, ale też turkucie, więc jestem w stanie to zaryzykować, mogę podziwiać kolejne piękne kwiaty i mam nadzieję, że uda mi się dorwać jeszcze właśnie te szachownice jesienią, tak żebym mogła ich tutaj dosadzić więcej. Przepiękne kwiaty cebulowe, naprawdę nigdy takich nie miałam, są po prostu odmienne, nie tylko tą swoją budową, ale właśnie tym kolorem. I jest to coś po prostu zupełnie innego. Bardzo ładnie się też komponują tutaj z tymi jasnymi tulipanami, jasnymi narcyzami i cieszę się, że w sumie przełamałam to połączenie tymi tulipanami Purple Dream. Jednak ten kolor też tutaj bardzo ładnie wygląda. Będzie pasował do tych czarnych dzwonków. One delikatnie wyglądają, jakby były przypruszone. Niby troszeczkę kontrastowy kolor, ale jednak się dalej tutaj wpasowuje, no i po prostu niezmiernie cieszy moje oczy. Tutaj Was już ostatnio gościłam w tym miejscu. Sadziliśmy wspólnie cebulę dymkę, opowiadałam Wam o innych planach na ten warzywnik i pokazywałam Wam jeszcze w takich zamkniętych główkach moje tulipany. Są to tulipany Mystic Van Eyck. Posadziłam je tutaj w zeszłym roku jako no powiedzmy odpad, jako cebulki z moich lasagne cebulowych. Ale z racji tego, że wiedziałam, że jest to odmiana, która chętnie to powtarza to kwitnienie i mimo tego, że te cebulki, które się podzieliły i są bardzo małe, naprawdę ja tutaj sadziłam bardzo małe cebulki, to wiedziałam, że one i tak chętnie kwitną. I zobaczcie, ja jestem aż w szoku, ile jest tutaj tych kwiatów. Spodziewałam się naprawdę połowy, a jestem tym aż zaskoczona. Także bardzo polecam Wam poszukać właśnie tych tulipanów Darwina z tej serii Van Eyck. One na początku są może bardziej malinowe, teraz się robią pastelowe, ale z daleka widać ten kolor. No oczywiście widać się bardziej, dlatego że rosną w tej masie, ale bardzo ładnie się prezentują. Są to tulipany wysokie, o takim klasycznym kielichu, o klasycznej budowie kielicha, ale wydaje mi się, że są tak piękne w tej swojej prostocie, są tak klasyczne i eleganckie, że więcej tutaj naprawdę nic nie trzeba. I tutaj te tulipany nie zostaną, wysadzę je sobie po prostu na moje nowe rabaty, tak żeby one już zdobiły w innym miejscu, ale jestem naprawdę nimi zachwycona. To jakie są żywotne, to jakie są naprawdę obłędnie proste, ale obłędnie piękne. A z tyłu za mną możecie jeszcze podziwiać tulipany Purissima, tulipany White Flag, też bardzo fajna odmiana, późna, ale chętnie się namnaża i pięknie powtarza kwitnienie, oraz narcyzy Talia, więc tutaj z tyłu za mną powstał mi taki fajny biały zakątek z przełamaniem w postaci tej korony cesarskiej, ale jestem z niej również bardzo, bardzo zadowolona. Mój mąż trochę mniej, nadal twierdzi, że wygląda jak palma z bananami. Na szczęście te szachownice perskie bardziej mu się podobają. Moi kochani, to już jest ostatni zakątek na dzisiaj. Znajdujemy się w tej mojej części przy przedogródku. Ta część prowadzi do dolnego ogrodu, do mojej różanki z obeliskami. I mam tutaj posadzony szpaler tulipanów Exotic Emperor, o których Wam już wspominałam w poprzednim odcinku. I muszę przyznać, że one mimo tej wysokiej temperatury poradziły sobie naprawdę bardzo ładnie. Niestety nadszedł ich czas i mój czas na pożegnanie. Muszę już je zacząć ogławiać, tak żeby ta cebulka się nie wysilała do zawiązywania nasion, żeby cała energia z powrotem trafiła do cebulki pod ziemię, żeby w przyszłym roku móc znowu podziwiać te obłędnie duże kwiatostany. One naprawdę podczas słonecznej pogody, podczas dnia wyglądają jak wielkie pucharki z bitą śmietaną albo z jakimiś lodami, z takim kremem budyniowym. Są obłędnie duże, fantastyczne, no i chętnie kwitną nam co roku niezawodnie, także jest to fenomenalna odmiana. Wiśnia kanzan nad nimi w tym roku bardzo skromnie z kwiatami. Razem z kwiatami od razu zaczęła wypuszczać liście, jednak dalej ją lubię, te jej kwiaty są bardzo takie urocze, takie subtelne, romantyczne, czyli jest to po prostu coś, co lubię. Natomiast z tyłu za mną przejdziemy sobie do kolejnej jabłonki i do kolejnego morza tulipanów. I na sam koniec moja różowa chmurka.
Na dole jest łan tulipanów w odmianie Salmon Van Eyck. Moja ulubiona odmiana z całej serii Van Eycków. Również na początku jest delikatnie malinowa. Później one robią się bardziej subtelne, bardziej pastelowe, obłędnie duże, obłędnie przepiękne kielichy. Wydaje mi się, że naprawdę w takiej masie i z daleka one tworzą tutaj całą tą rabatę. Także zostaną przeze mnie ogłowione na czas, tak żeby cebulkę odżywić. Poczekam, aż wszystkie liście całkowicie zżółkną i obeschną. Podkarmię je wszystkie, żeby w przyszłym roku znowu móc się cieszyć tymi kwiatami. To, jak bardzo ładnie się namnożyły i jak chętnie powtórzyły kwitnienie, naprawdę mnie zachęca do tego i Was też powinno zachęcić, żeby wprowadzić je na inne rabaty do ogrodu. Widzę też, że inne tulipany tutaj jeszcze wybiły. Prawdopodobnie to jest Salmon Impression albo Apricot Impression. Tutaj muszę to sprawdzić, bo te tulipany sadziłam 5 lat temu i cała ta rabata została tak naprawdę zdewastowana i zniszczona, ponieważ były tutaj prace budowlane, musieliśmy tutaj wprowadzić kilka innych przyłączy do domu i myślałam, że nic z tych tulipanów nie zostało. I zobaczcie, po 5 latach resztki jakichś malutkich cebulek przybyszowych odbiły i dalej kwitną. One też są z tej grupy Darwina, więc jest to naprawdę taka fajna grupa, fajna rodzina tych tulipanów, bardzo żywotna i bardzo, bardzo obficie kwitnąca. I to przy jabłonce rajskiej zakończymy nasze dzisiejsze spotkanie. Ja Wam chciałam bardzo podziękować za to, że chcieliście w ogóle tutaj zostać do końca i wysłuchać mnie do końca. Mam wrażenie, że codziennie wychodzę do zupełnie innego ogrodu, tak szybko wszystko się zmienia. Także chciałabym po prostu przejść się i zapamiętać te moje kwitnące łany tulipanów, bo kto wie, jak będzie wyglądała wiosna za rok. Trzymajcie się, do zobaczenia i widzimy się niedługo. Pa, pa!